dziesięć. Maksymilian P.
No, zobaczmy.
Pseudonim Kruszynka.
Koledzy Mamona.
W przeszłości był notowany za przywłaszczenie auta, podszywanie się pod funkcjonariusza publicznego i posiadanie substancji zabronionych. Próbował zbudować wizerunek twardego
Chyba Legia.
faceta, trenował sporty walki, publikował w mediach społecznościowych zdjęcia z zawodów, imprez i treningów. W sieci kreował się jako ktoś pomiędzy influencerem a miejską legendą. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jednak wokół jego nazwiska zaczęło robić się głośniej, niż mężczyzna się tego spodziewał. Litewska prokuratura postawiła Maksymilianowi
Nic z głośnika, ale obal- został obalony.
Tak to Pamelka nas będzie ubierać.
Potem... Teraz mówicie, że ryby nie lubią zapachu grilla.
Będzie, będzie nas ubierać Pamelcia, tak.
K i jego wspólnikowi zarzuty związane z brutalnym atakiem na Leonida Wołkowa,
Ten temat w ogóle będzie udoskonalony jeszcze. A i od razu mówię, no jak się, jak będzie robiony ten przedłużany niby, co ja się przeprowadzam do, do Suchara, to rozszerzymy ten pomysł. O koleżanki, Pamelki, inne rzeczy.
bliskiego współpracownika rosyjskiego
Co z tego, że odfollowałem wszystkie dupy na Instagramie, skoro wchodzę do ciebie na streamka i widzę taką łanię na kamerce.
opozycjonisty
Ręka sama leci od razu w majty. Mógłbyś popatrzeć przez pięć sekund prosto w kamerkę?
Aleksieja Nawalnego. Do incydentu doszło w Wilnie, a w tle pojawiły się podejrzenia o działania na zlecenie rosyjskich służb specjalnych.
Człowieku, zostaw mnie, rozumiesz to?
Jak podaje litewski wymiar sprawiedliwości, podejrzani mieli działać w ramach zorganizowanej grupy przestępczej.
Zostaw mnie!
Trenował w Legia Fight Club i był blisko związany z kibicowską grupą Teddy Boys dziewięćdziesiąt pięć, jedną z najbardziej rozpoznawalnych i jednocześnie najbardziej kontrowersyjnych frakcji fanów Legii Warszawa. Z ustaleń stołecznej prokuratury wynika, że wielu członków tej organizacji zaczynało swoje kariery właśnie na stadionie, by potem płynnie przejść do świata przestępczego. Mówimy tu jednak nie o drobnych kradzieżach, ale o poważnych przestępstwach, handlu substancjami zakazanymi, wymuszeniach, a nawet współpracy z zagranicznymi strukturami. Dla wielu młodych chłopaków szalikowcy z Teddy Boys byli wzorcem, silni, lojalni wobec grupy, zarabiający duże pieniądze i budzący respekt. W rzeczywistości jednak często okazywało się, że taka droga kończy się na ławie oskarżonych. dziewięć. Paweł M., pseudonim Misiek. Zyskał rozgłos w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy podczas meczu Wisły Kraków z A C Parmą rzucił nożem w zawodnika włoskiej drużyny Dino Baggio. Za ten czyn został skazany na sześć i pół roku więzienia. Po odbyciu kary wrócił do środowiska kibicowskiego, stając się liderem grupy Sharks, znanej z brutalnych i stanowczych działań. W kolejnych latach Paweł M. był wielokrotnie zatrzymywany i oskarżony o różne przestępstwa, w tym udział w zorganizowanej grupie przestępczej, handel substancjami zakazanymi oraz brutalne pobicia. W dwa tysiące osiemnastym roku został zatrzymany we Włoszech i ekstradowany do Polski. W dwa tysiące dwudziestym roku Paweł M. zdecydował się na współpracę z prokuraturą, co było dużym szokiem dla jego środowiska. W zamian za złagodzenie wyroku przekazał informacje na temat działalności przestępczej związanej z gangiem Sharks. W rezultacie został zwolniony z aresztu po wpłaceniu kaucji w wysokości miliona złotych. Współpraca z organami ścigania, określona jako zdrada w świecie przestępczym, doprowadziła do jego upadku w strukturach grupy i związanych z nią problemów finansowych. Obecnie Paweł M. przebywa na wolności po wpłaceniu poręczenia majątkowego. Mimo to prawdopodobnie nadal toczą się przeciwko niemu postępowania sądowe. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Urząd Skarbowy w Krakowie ogłosił licytację jego mieszkania, co może świadczyć o dużych problemach finansowych mężczyzny.
osiem. Baluś z Psychofans. W świecie polskich stadionów przez lata istniała jedna z owianych najgorszą sławą grup pseudokibicowskich Psychofans, związana z ruchem Chorzów. Ich obecność była widoczna nie tylko na meczach.
Kurde, u mnie w mieście, w Jaworznie, byłem się odlać, by the way. Co z kamperami? Niezagrożone z tego co wiemy.
Działali również poza stadionem w cieniu tych problemach finansowych i związanych. Istniała jedna z owianych najgorszą
U mnie, u mnie się G K S Katowice z Chorzowem napierdalali cały czas.
sławą grup pseudokibicowskich Psychofans, związana z ruchem Chorzów. Ich obecność była widoczna nie tylko na meczach, działali również poza stadionem w cieniu przestępczego świata. Jednym z ich członków był Łukasz B., pseudonim Baluś, dziś znany przede wszystkim z tego, że zdecydował się złamać milczenie i opowiedzieć, jak wyglądało życie w środku gangu.
Folijka? No, chipsy mam. Ale ryżowe.
W rozmowach z organami ścigania w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Baluś wyjaśnił, że Psychofans to nie była tylko zwykła grupa kibicowska. Był to
dwieście czterdzieści kalorii to ma, kurwa. Takie można.
gang z jasną strukturą, selekcją i zasadami. Nie każdy mógł należeć do Psychofans, trzeba było mieć charakter, trzeba było pokazać bezwzględność.
W Biedronce.
Obowiązkowe były sporty walki. Większość członków przychodziła z polecenia innych, mówił podczas zeznań Baluś. Bywali i tacy chuligani, którzy przez siedem lub osiem lat jeździli na wyjazdy, poświęcali się dla klubu, brali udział w ustawkach i bijatykach, ale nigdy nie zostali oficjalnymi członkami Psychofans. Jego członkowie organizowali brutalne ustawki, trudnili się handlem substancjami i przedmiotami zabronionymi, pobiciami na zlecenie i kradzieżami. Wszystko to pod osłoną kibicowskiej lojalności, która w rzeczywistości była brudnym biznesem, silnym przywództwem i rozbudowaną siecią wpływów, sięgającą czasami nawet za granice Polski. Z chwilą, gdy Baluś postanowił współpracować z prokuraturą jako tak zwany mały świadek koronny, jego życie diametralnie się zmieniło.
W Biedronce to jest.
Choć zyskał ochronę i uniknął surowszych wyroków, w oczach byłych kolegów z gangu stał się wrogiem numer jeden. Na murach w Chorzowie zaczęły pojawiać się nieprzychylne mu napisy oraz groźby.
Bijesz się i idziesz siedzieć za klub piłkarski, a oni i tak mają cię w dupie. Nie rozumiem tego, po co i dlaczego?
No zgadzam się, no.
I nastąpiło symboliczne wykluczenie z rodziny, która nie wybacza złamania zasady milczenia. siedem. Piotr Staruchowicz, pseudonim Staruch. Jako lider Żylety, najbardziej zagorzałej trybuny kibiców Legii Warszawa, był nie tylko gniazdowym, ale także symbolem oporu wobec władz klubu oraz państwa.
Ej, coś kojarzę.
Jego działalność nie ograniczała się jednak tylko do stadionu. W dwa tysiące jedenastym roku został skazany na dwa lata więzienia w zawieszeniu za pobicie kibica Polonii Warszawa. Wcześniej, w dwa tysiące dziewiątym roku spoliczkował piłkarza Legii Jakuba Rzeźniczka, co również odbiło się szerokim echem w mediach.
Nie rzeźniczaka?
Najpoważniejsze zarzuty pojawiły się jednak w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy to Staruchowicz został aresztowany pod zarzutem handlu substancjami zabronionymi. Prokuratura oskarżyła go o zakup i wprowadzenie do obrotu kilograma towaru i przygotowanie do wprowadzenia do obrotu kolejnych czterech kilogramów. Dowodem miały być zeznania świadka koronnego Marka H., pseudonim Hanior. Staruchowicz spędził w areszcie osiem miesięcy, zanim wpłacono za niego
Panowie, jedzcie co chcecie. Chuj mnie to obchodzi.
kaucję w wysokości osiemdziesięciu tysięcy złotych. Jednak w dwa tysiące szesnastym roku Sąd Rejonowy Warszawa-Praga uniewinnił Staruchowicza, podważając wiarygodność
<laughs> Chłop Elkę na każdym zdjęciu robi. Ja go do... Szczerze? Szacun dla niego.
świadka
Nie poddaje się i ideały cały czas widać.
koronnego.
Sąd uznał, że zeznania Haniora są niewystarczające do skazania, a brak innych dowodów nie pozwala na potwierdzenie winy oskarżonego. W uzasadnieniu wyroku stwierdzono, że oskarżony nie miał możliwości skutecznej obrony, ponieważ nie wiedział nawet kiedy i gdzie miał popełnić zarzucane mu przestępstwo. Po uniewinnieniu Staruchowicz zapowiedział walkę o odszkodowanie za niesłuszne aresztowanie i utratę dobrego imienia. sześć. Wiesław Listkowski, pseudonim Wolf. Wolf urodził się w latach pięćdziesiątych w Sopocie i od młodości był związany z Lechią.
Nie znam.
W czasach P R L u, gdy mecze często zamieniały się w pole bitwy, Listkowski uchodził za nieformalnego lidera młyna, sektora najbardziej zagorzałych kibiców. Organizował wyjazdy, inicjował oprawy i zastraszał przeciwników. Dla jednych był wzorem, niepokorny, bezkompromisowy, zawsze za klubem, dla innych niebezpiecznym socjopatą. Jednak jakby tego było mało, poza stadionem prowadził drugie życie, dużo mroczniejsze. Z relacji świadków i późniejszych doniesień medialnych wynika, że był jednym z głównych cinkciarzy w Trójmieście, handlując walutą przy sopockich peweksach, ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Zajmował się także prowadzeniem nielegalnych agencji towarzyskich, ściąganiem haraczy. W środowisku mówiono, że był brutalny i nieprzewidywalny, z władzą absolutną nad grupą kobiet, które zmuszał do pracy po nocach. Jego siła opierała się na strachu. dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku sytuacja jednak uległa zmianie. Wolf został postrzelony na klatce schodowej swojego bloku w Sopocie. Kula z breneki, amunicji używanej do polowań, trafiła go z bliska. Choć lekarze walczyli o jego życie przez ponad dwie godziny, nie zdołali go uratować. Sprawcy nigdy nie złapano. Wśród wielu hipotez pojawiał się motyw zemsty, prawdopodobnie z rąk jednej z kobiet, które wcześniej skrzywdził. Śledztwo zostało ostatecznie umorzone.
Masakra, jak ktoś zabił człowieka i uciekł.
pięć. Karol Piróg. Był wieczór dwudziestego sierpnia dwa tysiące siódmego roku w
Ej, Koralo, ty jesteś najgorszym typem człowieka, bo y, nikt cię nie pyta o zdanie, a krzyczysz i uważasz się za eksperta w każdym, w każdym temacie. Stary, każdy tu sika na tą twoją opinię. To jest wyjebane mamy.
Kielcach odbywał się mecz Korony Kielce z Legią Warszawa, a emocje, jak często to bywa, nie kończyły się na boisku. Dla jednego z kibiców ten dzień zakończył się tragicznie. dwudziestodwuletni Karol Piróg został pchnięty nożem przez pseudokibica Wisły Kraków, który przyjechał do Kielc, aby ukraść flagę. Po godzinie dwudziestej trzeciej kibice Korony, którzy świętowali zwycięstwo swojej drużyny w pubie, dostali telefon, że po osiedlu Bocianek krąży ekipa z Krakowa i zabiera szaliki. Po chwili kilkunastu Kielczan wybiegło z lokalu, wsiadło do auta i wyruszyło w miasto. Do konfrontacji obu grup doszło około godziny dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć. Karol, nazywany przez znajomych małpą, nie był zamieszany w żadne konkretne kibicowskie wojny. Był zwykłym kibicem w nieodpowiednim miejscu i w nieodpowiednim czasie. Tamtego dnia wyszedł z domu i już nigdy nie wrócił. Został brutalnie zaatakowany nożem z ręki innego kibica Piotra K. Piotr K. później ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości prawie dziesięć lat po tym zdarzeniu.
O kurwa.
Twierdził, że obawiał się zemsty ze strony kibiców Korony. Został zatrzymany dopiero w styczniu dwa tysiące szesnastego roku w Wielkiej Brytanii. Przez kilka lat tam miał pracować w barze, miał również narzeczoną i poukładane życie. Podczas procesu oskarżonego prokurator podkreślał, że co do winy Piotra K.
Aha!
nie ma wątpliwości. Miały o tym świadczyć zarówno zgromadzone materiały dowodowe, jak i zeznania świadków biorących udział w zdarzeniu. Mężczyzna został skazany na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności.
cztery. Mirosław O. pseudonim Olaf. Był niegdyś prominentnym liderem bojówki Young Freaks związanej z kibicami Lecha Poznań. Jego działalność nie ograniczała się jednak do stadionowych trybun. W lutym dwa tysiące dziesiątego roku został zatrzymany przez policję pod zarzutem kierowania gangiem pseudokibiców, który zajmował się handlem substancjami zabronionymi i organizowaniem tak zwanych ustawek, czyli umówionych bójek z kibicami innych drużyn. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sąd apelacyjny w Gdańsku skazał go na dwa lata i osiem miesięcy więzienia za te przestępstwa. Sama poznańska bojówka Young Freaks długo była niepokonana, ale w dwa tysiące dziewiątym roku przegrała potyczkę z fanatykami Lechii Gdańsk. Potem doszło do pierwszych zatrzymań w śledztwie, które prowadziła poznańska prokuratura okręgowa oraz Centralne Biuro Śledcze Policji. Zanim jednak Olaf w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku poszedł do więzienia za organizowanie ustawek, ponownie znalazł się w centrum uwagi organów ścigania jeszcze w tym samym roku. Został zatrzymany przez poznańską policję w ramach śledztwa dotyczącego obrotu substancjami zabronionymi na dużą skalę. Śledztwo to nabrało tempa po zatrzymaniu Pawła P., pseudonim Poczwara, który wpadł na przeładunku dwustu pięćdziesięciu kilogramów zabronionych roślin ukrytych w transporcie ogórków. Wielki transport dotarł pod Poznań z Hiszpanii.
Ho,
Poczwara wpadł trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego w
Z Hiszpanii pod Poznań dojechali dopiero w Polsce? Ale jaja.
Mosinie. Roślinność była przewożona tirem jadącym z Hiszpanii oficjalnie z dwudziestoma dwoma tonami ogórków. Przy okazji zatrzymano także szefa firmy transportowej przewożącej towar oraz właściciela posesji, na terenie której przyjechał pojazd pełen ogórków oraz roślinności. Ostatecznie proces przeciwko Olafowi i trzydziestu sześciu innym oskarżonym rozpoczął się w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Poznaniu. Zarzucono im obrót łącznie ponad trzech i pół tonami nielegalnych roślin sprowadzonych głównie z Hiszpanii. Podczas procesu Poczwara zeznawał jako tak zwany mały świadek koronny, co spotkało się z ostracyzmem ze strony środowiska kibicowskiego. W internecie pojawiły się groźby pod jego adresem, a na meczach Lecha wywieszano transparenty z obraźliwymi hasłami. trzy. Pseudokibice Motoru Lublin. To była sobota, dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące szesnastego.
O!
Na trasie w pobliżu Skaryszewa w województwie mazowieckim doszło do jednej z najbardziej dramatycznych konfrontacji w historii polskiego ruchu kibicowskiego.
W końcu.
Grupa pseudokibiców Motoru Lublin zaatakowała fanów Stali Stalowa Wola, którzy busem jechali na wyjazdowy mecz swojej drużyny. W wyniku brutalnego starcia jeden z kibiców Stali, trzydziestotrzyletni mężczyzna znany jako Kaczy, zapłacił najwyższą cenę.
O ja pierdolę.
Dla jego bliskich, przyjaciół, a także całej społeczności fanów Stali był to cios, który długo nie przestanie boleć. Śledztwo prowadzone przez policję i prokuraturę doprowadziło do zatrzymania czterdziestu osób związanych z atakiem. Wśród zatrzymanych byli młodzi mężczyźni z Lublina zidentyfikowani jako członkowie bojówek Motoru. Jeden z nich, poszukiwany przez wiele miesięcy, został odnaleziony w nietypowym miejscu. Ukrywał się pod łóżkiem w jednym z mieszkań. Zostali oskarżeni o udział w nielegalnym zbiegowisku i doprowadzenie do skutków, których nikt, nawet pośród największej kibicowskiej nienawiści, nie powinien ponosić. Ostatecznie sąd pierwszej instancji orzekł wobec nich kary więzienia, ale to sąd apelacyjny w Rzeszowie zdecydował o ich zaostrzeniu. Część sprawców usłyszała wyroki po kilka lat pozbawienia wolności bez zawieszenia. W opinii sądu ich działanie było nie tylko brutalne, ale też w pełni zaplanowane i ukierunkowane na atak fizyczny wobec konkretnych osób. Co ważne, poszkodowani nie mieli szans się bronić. dwa.
Ej, <laughs> rozpierdalajmy te motki na Twitchu.
Rozlewnia nielegalnego alkoholu pseudokibiców z Łodzi. Wśród młodych kibiców często powtarza się hasło jedno miasto, jeden klub. Dla niektórych to lojalność i wspólnota, dla innych przykrywka dla przestępczego interesu. Tak było w przypadku jednej z grup związanych ze środowiskiem pseudokibiców z Łodzi, którą Centralne Biuro Śledcze Policji namierzyło w związku z nielegalną rozlewnią alkoholu. W dwa tysiące jedenastym roku C B S przeprowadziło szeroko zakrojoną akcję na terenie województwa łódzkiego. Funkcjonariusze wkroczyli do magazynu, w którym zorganizowana grupa przestępcza powiązana z lokalnym środowiskiem pseudokibiców zajmowała się produkcją, rozlewaniem i dystrybucją alkoholu bez akcyzy.
Ameryka chce gadać? Nie wiem, czy się nie wstydzę przypadkiem.
Wewnątrz zabezpieczono nielegalny alkohol, puste butelki z podrobionymi etykietami, kapsle oraz inne komponenty potrzebne do produkcji legalnie wyglądającego trunku.
Chyba się wstydzę.
Alkohol trafiał na lokalne imprezy, do klubów i sklepików, a jego cena była na tyle konkurencyjna, że zyski sięgały dziesiątek tysięcy złotych miesięcznie.
Dzisiaj boksik, zdecydowanie.
Wszystko oczywiście bez podatków i jakiejkolwiek kontroli sanitarnej. Jak wykazało śledztwo, część środków trafiała na działalność kibicowską, w tym na wyjazdy meczowe i oprawy. Śledczy oszacowali, że w czasie dwuletniej przestępczej działalności w branży alkoholowej łodzianie oczyścili i wprowadzili do obrotu nawet kilkanaście tysięcy litrów alkoholu. Skarb państwa z tego tytułu został uszczuplony o około siedemset tysięcy złotych. Jednak to nie był odosobniony przypadek. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku bardzo podobna sprawa miała miejsce w Katowicach. Tam również C B S zlikwidowało profesjonalnie zorganizowaną rozlewnię alkoholu obsługiwaną między innymi przez osoby powiązane ze środowiskiem pseudokibiców.
No i co, komu to przeszkadza, jak taka profesjonalna była?
Funkcjonariusze zabezpieczyli wtedy ponad cztery tysiące litrów nielegalnego trunku, a na miejscu odnaleziono również sprzęt do produkcji etykiet, palety pustych butelek i gotowe już wyroby czekające na transport. Oprócz tego zabezpieczono ponad milion sztuk papierosów. Gdyby towar trafił na rynek, Skarb Państwa straciłby około półtora miliona złotych. jeden. Ustawka na autostradzie A cztery. W ostatnich latach nasiliły się przypadki tak zwanych ustawek, czyli nielegalnych bójek między grupami pseudokibiców, które stanowią poważne zagrożenie dla porządku publicznego.
Box stop.
W lipcu dwa tysiące dwudziestego roku doszło do niebezpiecznego incydentu na autostradzie A cztery w okolicach Brzeska, gdzie grupa pseudokibiców zorganizowała bójkę na środku drogi. Zdarzenie zostało uwiecznione na nagraniach, które szybko obiegły media społecznościowe, wywołując oburzenie opinii publicznej. Według relacji świadków w bójce uczestniczyli pseudokibice z klubów takich jak Karpaty Krosno, Stal Rzeszów, Stal Stalowa Wola, Resovia Rzeszów oraz J K S Jarosław. Grupy te podróżujące na mecze swoich drużyn zatrzymały się na autostradzie, aby stoczyć zaplanowaną konfrontację.
<laughs> To akurat pojebane.
Świadkowie zdarzenia natychmiast zawiadomili policję, jednak zanim funkcjonariusze dotarli na miejsce, uczestnicy bojówek zaczęli się oddalać.
<laughs>
Funkcjonariusze
Ostatnio jak jechałem na dworzec w Krakowie, to yy, tam koło tego ronda, co się jedzie na parking do galerii do góry, to stały, stały dwa autobusy, dużo policji i kolesie ubrani. Chyba nie wiem, czy tych kibiców odprowadzali do tych autobusów, czy co? Nie rozumiem za bardzo, jak to jest zrobione.
podkreślają, że identyfikacja uczestników takich incydentów jest czasochłonna, ponieważ wymaga dokładnego ustalenia tożsamości osób oraz właścicieli pojazdów widocznych na materiałach dowodowych. Jednak ta sytuacja nie była odosobnionym przypadkiem. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku śląscy policjanci udaremnili bójkę pseudokibiców z Polski i Czech, do której miało dojść w leśnym rejonie Szóstca w powiecie pszczyńskim nieopodal głównej drogi. Funkcjonariusze natrafili na zaparkowane samochody i grupę mężczyzn, którzy na widok zbliżających się radiowozów zaczęli uciekać. Podczas kontroli pojazdów znaleziono niebezpieczne narzędzia, takie jak maczety oraz sprzęt do sztuk walki, w tym ochraniacze na zęby z emblematami śląskich klubów piłkarskich.
Kilku z mężczyzn było wcześniej notowanych w związku z przestępczą działalnością pseudokibicowską.
Hubi, ty to masz tę historię.
Policja nieustannie monitoruje środowiska pseudokibiców, aby zapobiegać tego typu zdarzeniom. Współpraca między różnymi jednostkami oraz szybka reakcja funkcjonariuszy pozwala na udaremnianie planowanych ustawek i minimalizowanie ryzyka dla postronnych osób. Niemniej jednak incydenty te pokazują, że problem agresji wśród pseudokibiców nadal istnieje i wymaga stałej uwagi ze strony służb porządkowych. Dziękujemy za oglądanie i przypominamy,
Pamiętasz, jakby to było wczoraj? Co, brałeś w tym udział? Jestem teraz ciekawy.